Ja się tylko obawiam tego, że Tusk and consortes, oni o tym wiedzą. Wiedzą o tym przede wszystkim Niemcy, że ta równia pochyła już trwa i prawdopodobnie w przyszłym roku mamy wybory. Nie wiem, czy wiosną, czy jesienią, ale nie wierzę, że Tusk przetrwa całą kadencję. Za dużo tam się dzieje. Innymi słowy, jestem głęboko przekonany, że Tusk w przyszłym roku będzie uciekał do Niemiec, Giertych pewnie do Włoch, Bodnar nie wiem gdzie. Mam nadzieję, że nie starczy im państw, bo sprawiedliwość powinna takich typów dosięgnąć. Natomiast no niestety obawiam się, że przez ten czas, kiedy będą jeszcze rządzić, będą dramatycznie niszczyć Polskę i napychanie nas lekarzami i inżynierami jest bardzo ważnym elementem tego. Obawiam się, że możemy mieć do tego momentu setki tysięcy, oby nie miliony inżynierów i lekarzy. I będziemy mieli wielki ból głowy, co z tymi ludźmi zrobić, bo Niemcy, którzy ich do nas tutaj wrzucą, łatwo ich nie przyjmą. To będzie wielki problem dla nas. Dlatego im szybciej ten rząd skończy rządzić, czyli niszczyć Polskę, tym lepiej.